Wydawało nam się na zapoznaniu, że będzie gorzej, że te trasy bardziej dziurawe, jednak w rajdówce podczas tej prędkości było to nieodczuwalne, także jedynie jak nas te odcinki zaskoczyły, to mile. Na pierwszym odcinku, na końcówce był świeżo naprawiany asfalt, no i tam niestety na hamulcu nas pociągnęło, obróciło o 360 stopni, delikatnie w rów, ale na szczęście nic się nie stało, wyjechali żeśmy sami i dotarli żeśmy do mety. Myślę, że to wszystko zależy od opisu, a wychodzi na to, że opis był zrobiony naprawdę dobrze i wszystko nam się zgadza, rytm był odpowiedni, fajnie się czułem jadąc, także myślę, że jest ok. Nie, ja myślę, że my nigdy na to nie zwracamy uwagi, po prostu jedziemy swoje i to mamy jakby z tyłu głowy, to nas w ogóle nie interesuje. Chcemy pokazać się z dobrej strony i to wszystko.